Chodź tu, patrz, jak on wyciąga.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
A co on zrobi tam dalej?
Niech żyje, żyje nam.
Weźmę!
Łapą sobie przyciągnij.
Coś to jest.
Niech żyje nam.
Przestańcie, no.
Largo, chodź.
Trzeba dmuchnąć świeczki.
Przestań, bo może spalić się. Przestań.
O, skóra mi się, o.
O, pięknie zdmuchnął.
Brawo! Brawo!
Pomyślał życzenie.
Patrz, patrz, <laughs> ale słuchaj, on z tymi, z tymi jak...
Weź tam jeszcze parasolkę zabierz.
Brawo!
Parasolkę też zabierz, bo to jest ta kłująca igła.
Mięsny jeż. Ty go zjesz, ty go zjesz.
Nie bój się, już nie ma nic. Dobrze już, no. I zapomniał, że ma rogi na szyi, ty.
On dzisiaj, on dzisiaj cały dzień nic nie jadł?
Ogórka wziął.
Słuchaj.
Tak, i tu na tym dywanie w pokoju on je te kiełbachy.
Pobrudzi, jutro będzie śniadanie świąteczne.
Dajcie mu chociaż obrus jakiś.
Diabełek.
On nie ma czasu.
Tak.
Nawet dajcie.
Zostaw. I tak nie będzie na gazecie jadł.
Ogórków nie je.
Niam, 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 niam.
Ogórka też zabierz.
Argulek. Dziś są twoje urodziny.
Łyka to! Od której zacząć?
Kuba, a ty co robisz?
Od której zacząć?
Będzie się śmiał później w domu.
Zaraz na YouTube'a wystawimy.
Tak. Urodziny.
Potwór z jeża.
I do Bej, ty, do Beaty. Drugie urodziny Larga.
Gdzie ty masz włosy jakieś tam rzucasz do, do żarcia?
No z jego kiełbasy.
Rzucam włosy do żarcia.
No to mi tego szampana, no ja to się rozsiadłam i nic.
Tu jest diabeł prawdziwy.
To dla kogo ten szampan?
A, jest jeszcze jeden parówek.
No.
Kto się nim opiekuje najwięcej, tym psem?
Brawo!
Kto się opiekuje najwięcej?
Brawo!
A on to szybko wpieprza, bo tak jakby.
Sześć kupów jutro.